Dobra, panie afrofotograf, jaki kurs?
Wcale nie trzeba być astrokartografem, żeby wiedzieć, że popłynęli tam.
Cała naprzód!
Ajaj, kapitanie!
Ty wiesz, jak kieruje się statkiem?
Jasne. On jest jak wehikuł tajemnic, tylko większy, no i pływa. He, spoko, to łatwizna. Już płyniemy.
Zobacz, Scooby! Jestem władcą świata!
Ja też!
Upiorna mgła od dziobu!
Fred, jaki mamy plan?
No cóż, staranuję ich.
Uwaga, kamraci! Przemówi nasz kapitan!
Tej nocy, serdeńka, wkroczymy na drogę chwały. Zacznie się odpływ i uwolnimy moc niebiańskiego światła.
Hurra!
Yeah! Otworzymy portal do minionych lat! Ha! I znów będziemy żeglować po siedmiu morzach.
Co ten facet bredzi?
Odzyskamy nasze pirackie skarby! Ha! I będziemy władać na słonych wodach.
Chyba was pogięło. Gdzie moja żona?
Jest tylko jeden człowiek, który trzyma w ręku nasze przeznaczenie.
O nie, czarno to...
Dobrze, że przed treningiem zrobiłam pedikir.
Jak na razie go nie widać, a co u ciebie, Fred?
Też nic! Co u was, Kudłaty? Macie coś?
Ani śladu upiornych duchów Tiki. Nie może być lepiej. Bez odbioru. Nie ma jak pyszne lody dla ochłody, co, piesku? <laughs> Kurczę, zachowuj się, Scooby.
Kto? Ja?
Chyba pora się stąd zrywać. <laughs> To duch Wiki-Tiki! Gazu, Scooby! To się nazywa pływać pieskiem. Chyba go zgubiliśmy. Fałszywy alarm, stary, ale skoro już płyniemy, to może złapiemy czaderską falę. <laughs> Patrz, Scooby! Przebieram 10!
Stary, ja też!
O kurczę, <laughs> a ty aż 20!
Nadal nigdzie go nie widać. Niedługo się ściemni. Odwołujemy akcję!
Dobra, ja również go nigdzie nie widzę. No a ty, Kudłaty? Kudłaty!
Tu jest! Wi, wi, wi!
Wiki, tiki!
Scooby, meu filho, existe alguma coisa que a gente não faça por biscoito Scooby?
Salsicha e Scooby estão em posição. Estão todos prontos?
Sonar ligado e operante. Tudo deserto fora da baía. Estamos à espera. Câmbio.
Fred e armadilha.
Ah, câmbio, Ave Mãe. Aqui é a Ave Filho, na escuta. Entendido, Alfa, Bravo, Charlie, Ave Filho, desliga.
Me dá isso aqui. Ah. Oi, aqui é o Del. Tudo pronto, Velma. Espera um minutinho aí que temos um problema. A neblina tá sinistra.
Essa não, perdi a localização do Scooby e do Salsicha. Velma pra Salsicha, responda, Salsicha. Vocês estão bem? Responda!
Negativoski, Velma. Estamos com um problemão por aqui. Acabaram os biscoitos Scooby.
Senhor Ian, é melhor dar uma olhada nisso.
Olha lá, outra vez, indo direto pra Baía.
O quê? Não!
Eu aviso a Velma.
Mas pra que a pressa?
McIntyre, o que é isso? O quê? Não, não faça isto! Isto é um motim!
Perdão, Sir Ian. Mas eu tenho os meus próprios planos. Pretendo capturar a criatura e vender por uma excelente quantia em dinheiro.
Capturar? Como vai capturá-la?
Tradicionalmente.
Aloha! Witam was serdecznie na czwartych dorocznych zawodach surfingowych o tytuł Wielkiego Kahuny. Mamy wspaniały wietrzny dzień, prawda, kochani? O!
Gościu, wasza górka może dymić ile chce. Ja i tak zrobię zadymę, jeśli czaisz bazę.
Może zamiast gadać, wskoczysz na dechę i pokażesz, na co cię stać, gościu.
Czy wszyscy znają plan? <clears throat> Cóż, kochani, gotowi na wodne safari?
Możemy już grzać, Fred.
Trzymaj się.
Jest cudownie, prawda? Czyż to nie świetna zabawa? Pełny luzik i relaks. Mam nadzieję, że nie zapomnicie o moich zasługach, gdy nadejdzie dzień wyborów. A teraz weselmy się i radujmy, bo...
Tom! O, rany, wyluzuj, koleś! O!
Jesteś cały?
Tak, dzięki.
W porządku, wkraczamy! Kiedy wszystko wokół się wali, to co robimy?
Chowamy głowy w piach?
I co teraz?
Skończymy jako przynęty na rekiny.
Na rekiny? Aż ciężko mi to wykrztusić, ale chciałbym, żeby ci piraci już wrócili. Czujesz to, Scooby?
Jasne. Kokosy?
I banany.
O, mamciu, są zagubieni.
A ja myślę, że coś tu znaleźli. Co porastają kokosy i banany?
Głowę mamy.
Nie, ląd.
Proszę na pokład parowca Scooby. Następny przystanek ląd.